Mam tu swoje, przyjazne dość miejsce. Nie wracałem doń nigdy na tarczy. Jeszcze nie z gromnicą, na szczęście. Blask twych oczu mi ciągle wystarczy. Fajny luzik, bo już poza grą. Małe sprawy mam gdzieś, wszystkie większe. Nawet klamki w drzwiach tutaj są. Nie okrągły to dom, jak przy Wiejskiej. Nie komuna tu i nie komunia. Sio stąd, lewi i prawi prorocy. Dyktatura tu jest. A jak? I co Unia? Jeśli chce, niech na warsztat mi skoczy. Nic Trybunał. I Komisja nie ma głosu. Ta Wenecka ani z żadnej innej sotni. Dyktatorem tutaj jestem swego losu i prezesem ABW dożywotnim.